Gdy Jezus podniósł oczy, zobaczył, jak bogaci wrzucali swe ofiary do skarbony. Zobaczył też, jak pewna uboga wdowa wrzuciła tam dwa pieniążki i rzekł: prawdziwie powiadam wam, ta uboga wdowa wrzuciła więcej niż wszyscy inni. Wszyscy bowiem wrzucali na ofiarę Bogu z tego, co im zbywało. Ta zaś z niedostatku swego wrzuciła wszystko, co miała na utrzymanie. Dzisiaj mamy taką kontynuację swoistą nauki, powiedziałbym, spojrzenia, sposobu, jak patrzy Chrystus. Wczoraj w Ewangelii czytaliśmy, coście uczynili jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście czynili, mnieście uczynili. Dzisiaj Pan Jezus mówi, ta uboga wdowa wrzuciła więcej niż wszyscy inni. Wrzuciła więcej niż wszyscy inni, dlatego że wrzuciła wszystko, co posiadała. O ile we wczorajszej Ewangelii to, że czyn wobec tego ubogiego, wobec tego najmniejszego brata jest tak cenny w oczach Chrystusa, wynikał stąd, że czyn wobec ubogiego, który nie jest w stanie i tego najmniejszego brata, nie daje człowiekowi żadnej korzyści. Nawet nie może się spodziewać odpłaty równej. Pamiętamy też tą przypowieść, w której Pan Jezus mówi do gospodarza, mówi w ten sposób: jeżeli macie jakąś uroczystość, to nie zapraszajcie waszych krewnych, przyjaciół, sąsiadów, którzy też was zaproszą, kiedy u nich będzie jakaś uroczystość. Zapraszajcie tych ubogich ludzi, którzy nie są w stanie was zaprosić, nie? A wtedy wasza nagroda będzie wielka, bo będziecie mieli nagrodę u Boga. Zaproszenie tych ubogich, dobry czyn wobec tego najmniejszego brata jest przejawem szczerości, autentyczności, pragnienia rzeczywiście dania czegoś od siebie, bez liczenia na korzyść, na zysk, na jakiś profit z tego wynikający. Dzisiaj wskazanie na to, że ktoś, kto daje wszystko, co posiada, daje całą resztę, jest także znakiem szczerości gestu dania. Przed Bogiem liczy się tylko autentyczność i szczerość. I to jest, powiedziałbym, Jego główne kryterium. Bóg nie żąda od nas wiele, nie żąda mało, wiele. To nie te kategorie. Bóg żąda od nas tego, co jest autentyczne. Dzisiaj, można powiedzieć, żąda wszystkiego. Jeżeli dajemy wszystko, to wtedy dopiero naprawdę dajemy. Kiedy Okazujemy miłosierdzie wobec tego ostatniego, najmniejszego, ubogiego, który nie jest w stanie nam odpłacić za to, to wtedy jest to przejaw szczerości serca. Ale też kiedy Bogu oddajemy to, co jest naszą słabością, to czego się wstydzimy, co byśmy chcieli sami schować, co byśmy chcieli zatuszować i oddajemy to Bogu w szczerym wyznaniu, to też to jest najcenniejsze w oczach Boga, bo to oznacza, że człowiek oddaje wszystko. Ta nauka o tym, że to szczerość serca jest najważniejsza, jest bardzo mocno wyrażona w kazaniu na górze. Pan Jezus tam bardzo wyraźnie mówi. Mówi na przykład o nie cudzołóż, nie? I komentuje, jeżeli ktoś pożąda w sercu, to już cudzołożył. Jest przykazanie nie zabijaj, a w sercu ma złość na drugiego, już jest winny przeciw temu przykazaniu. Rozstrzygające jest to, co jest w sercu. Czy tam jest szczerość, otwartość, autentyczność, prawdziwość, czy tam jest jakieś zakłamanie, jakieś wyrachowanie, jakieś liczenie na coś, co nie jest od Boga. Pan Jezus tego oczekuje, ale oczekuje dlatego, że On robi tak samo. On daje wszystko. Ojciec dał swego Syna jednorodzonego, umiłowanego. Nie miał nic więcej, to jest wszystko, co miał. Dał za nasze zbawienie. Syn daje wszystko, co ma, przychodząc na ziemię. Jedyny dar, który naprawdę ma, to życie. I to daje do końca. Mało tego jeszcze, to życie oddaje w takiej atmosferze, jakby wszystko przegrał. Nie ma żadnego profitu, nie ma żadnej nagrody za to, nie ma żadnego uznania, bo w tym, że poniósł śmierć haniebną, a jeszcze zgodnie z tekstem Księgi Powtórzonego Prawa, przeklęty, kto zawisł na drzewie, ma jeszcze to znamię przekleństwa na sobie, to znaczy oddał wszystko, nie mając, nie spodziewając się, nie oczekując niczego w zamian. Czysty, szczery dar z miłości. Nikt nie ma większej miłości nad tym, gdy ktoś życie oddaje. Jako taki, który dał wszystko, daje siebie, nie coś od siebie, ale siebie daje. Od nas też oczekuje daru z siebie, tego szczerego daru. Jednocześnie trzeba pamiętać, że ten szczery dar wyraża się w konkretnych gestach miłości, miłosierdzia wobec innych ludzi. Coście uczynili jednemu z tych braci najmniejszych, mnieście uczynili. Rozstrzygająca jest szczerość i autentyczność serca.